Cześć ludkowie, witajcie na kanale Wredna Książka. W związku z tym, że zaczyna się takie Halloween, tydzień halloweenowy, można tak powiedzieć, chciałabym zrobić też filmik, który ma właśnie taki halloweenowy klimat. Szkoda, że nie ma ze mną mojej kumpeli, która jest specem od y, filmów grozy, od strasznych historii, straszydeł, tego typu rzeczy. Y, będzie ona jeszcze w filmikach i mam nadzieję, że uda mi się zrobić te filmiki właśnie w Halloween, zanim Halloween się skończy. Wtedy ją poznacie i w ogóle, w ogóle zacznie się nowa seria. I no, dzisiaj zapraszam Was do oglądania i słuchania Zombie Apokalipsa! Bóg tak. Jeżeli oglądacie innych youtuberów, to wiecie, na czym polega tak, ale jeśli nie, to na wszelki wypadek powiem. Punktów jest dziesięć, wybieramy pięć książek i bohaterów z tych książek tworzymy swoją drużynę na apokalipsę zombie. Do każdych dwóch punktów do dwie osoby z jednej książki. Yy, osoby szuka się bardzo łatwo, po prostu otwiera się książkę i pierwsze imię, jakie się przeczyta, to będzie ta osoba. Wybrałam sobie pięć książek. Wampiraci, Demony Oceanu, Magia Zabija, Ilony Andrews, Dom Tajemnic Chrisa Columbusa i Neta Vizzini, Baśniobór, Klucze do więzienia demonów Brandona Mulla oraz Akademia Wampirów, Pocałunek Cienia Richelle Mead. Losować książki będę w takim danio, wiem, to bardzo pasuje do halloweenowego klimatu, ale nie miałam nic lepszego, <laughs> więc wzięłam to. Punkt pierwszy. Osoba, która zginie jako pierwsza. Osobę będę losować z książki Wampiraci. Uff. Dobra. Pierwszą osobą, która zginie, jest Connor. To jest jeden z dwójki głównych bohaterów. Connor trafia na statek piracki, yy, uczy się tam szermierki i takich fajnych rzeczy, ma takie super przygody. Oczywiście jego siostra Grace też ma fajne, ale no kurczę, szkoda mi, że Connor zginie i to jako pierwszy. Drugą osobą, którą wylosuję z tej książki, będzie osoba, której podstawię nogę, żeby uciec. Uwaga.
Cheng Li. Cóż, właściwie to po tej pierwszej części niezbyt ją lubię, więc ym, podstawiłabym jej nogę nawet wtedy, gdybym nie musiała uciekać. Tylko po prostu byśmy sobie gdzieś tam biegli i to ja bym jej podstawiła nogę, tak dla jaj, wiecie. Wie, więc sorry, Cheng, ale nie jest mi smutno, że cię tam zombie zjedzą przeze mnie. Punkt trzeci. Pierwsza osoba, która zamieni się w zombie i losujemy kolejną książkę.
Boję się. Wziąłem takie fajne książki.
Losujemy z Domu Tajemnic. Pierwszą osobą, która zamieni się w zombie, będzie Brendan. Kurczę, Brendan przydałby mi się jako jakiś strateg albo... no... Jeśli będzie po y, stronie zombie, to... no... będzie y, trudnym przeciwnikiem. Punkt czwarty. Osoba, która mi podstawi nogę, żeby uciec. No mam nadzieję, że podstawi mi nogę, ale ja się nawet nie wywrócę, nie? Więc i będę biegła dalej. I tą osobą jest Dalia Kristof, czyli wichrowa wiedźma. No cóż, tak naprawdę nigdy bym jej nie wzięła do mojej drużyny, ale no mogłabym się spodziewać po niej, że ona by mi tą nogę podstawiła. Losujemy teraz drużynowego idiotę, znaczy książkę, w której, z której będzie idiota. I będzie to Baśniobór. Okej. Drużynowym idiotą jest Set. No, on nie jest idiotą. Jest fajnym chłopakiem. To znowu jest y, jeden z dwójki bohaterów i znowu z rodzeństwa. Co prawda jego siostra Kendra jest nieco mądrzejsza od niego, ale no dobrze, że przynajmniej będzie w mojej drużynie, tak. Mamy drużynowego idiotę Seta. Teraz z tej samej książki y, losujemy mózg. Kendra. No i wiadomo. Jedna strona rodzeństwa jest mądrzejsza, a druga yy, tak niezbyt.
Zostały nam dwie książki i los, lo, lo, losujemy.
Drużynowego medyka z Magii Zabija. No, y, jest tam pewien lekarz i mam nadzieję, że to jego wylosuję, bo jest naprawdę świetny w swoim fachu. Losujemy. Kuran. Władca bestii będzie naszym drużynowym medykiem. No, on mi bardziej pasuje na takiego, co obrywa.
No nie wiem, nie wiem. Nie wiem, jak tam będzie z naszymi obrażeniami. E... <laughs> No. Z tej książki wylosuję też eksperta od broni, do czego Kuran by mi bardziej pasował. No ale dobra, zobaczymy, kto będzie.
Mm.
Roland.
Hmm. Kuran i Roland w jednej drużynie. Kuran jako medyk, a Roland jako spec od broni.
No cóż, Roland pasuje do speca od broni. Jest on naprawdę potężnym facetem. Włada naprawdę yy, wielką magią. Mm. Tylko nie wiem, jak będzie się dogadywał z Kuranem. No i została nam Akademia Wampirów, tak? Tak, Akademia. Dobra. I teraz... I teraz losujemy awanturnika. Co prawda Rosie by mi zdecydowanie pasowała do tego, ale na kogo trafię? Na tego Benz, a trafię na Adriana.
Ale cytat.
No dobra, Adrian jest naszym awanturnikiem. No tak, pasuje mu ta rola. On y, lubi odstawać od reszty. Em, co prawda nie jest moją ulubioną postacią w Akademii, ale no, no trudno. Teraz losujemy kapitana drużyny. I uwaga, uwaga. Rosie! Yes! Rosie będzie naszym kapitanem drużyny, więc jestem pewna, że y, ci, co umarli, to umarli, a ci, co przeżyli, to przeżyją już i wyjdą z tego cało, ponieważ Rosie jest wspaniała i y, będzie cudownym kapitanem i w ogóle, i w ogóle. Y, y, zobaczymy sobie teraz y, podsumowanie y, mojej drużyny. Kto jest w mojej drużynie? Y, no cóż, myślę, że <laughs> wzięłam takie książki, gdzie bohaterowie są silni i no, przydaliby się w apokalipsie. I tacy właśnie, tacy, tak, takich właśnie bohaterów wylosowałam. No niektórzy są tak mniej fajni, a, ale na przykład Cheng Li, to, to ona zginęła, to to spoko. Yy, pora na cytat! Yeah! Ignis mare mulier. Triamala. Jak zauważyliście, jest to w języku łacińskim, więc w komentarzach zgadujcie, skąd to jest cytat i co oznaczy w naszym języku. Powodzenia i cześć!
Już koniec. Nie ma już nic.
Może iść.